Postawili na Ikonowicza. Piotr Ikonowicz kandydatem Lewicy na Rzecznika Praw Obywatelskich. Lewica zaprezentowała swojego kandydata na Rzecznika Praw Obywatelskich. Będzie nim Piotr Ikonowicz, który stanie w szranki z Bartłomiejem Wróblewskim z PiS i Sławomirem Patyrą, zgłoszonym przez KO i PSL. Chciałbym, by ten urząd był przedłużeniem organizacji, które na co dzień walczą z ludzką krzywdą, a te organizacje były przedłużeniem urzędu, powiedział Ikonowicz. Zadanie jest takie, by dostrzeżeni zostali inni ludzie. By w tym gmachu zaczęto mówić o tych ludziach. By zaczęto mówić o ważnych sprawach społecznych, a nie tylko było miejscem napięć politycznych, uważa Ikonowicz. Najważniejsi są ludzie, obywatele. Im służę, im służyć będę, jeśli dostąpię zaszczyt upełnienia Urzędu Rzecznika Praw Obywatelskich, dodał Ikonowicz. Mam nadzieję, że na moment głosowania zostaną zakopane topory wojenne, a przemówi sumienie, powiedział Ikonowicz. Dziś mija termin zgłaszania kandydatów na RPO. Rywalem Ikonowicza będą profesor Sławomir Patyra zgłoszony przez KO i PSL, a także poseł PiS Bartłomiej Wróblewski. Ikonowicz to znany działacz społeczny, który od lat upomina się o prawa najuboższych, głównie lokatorów. W 2000 roku kandydował na urząd prezydenta. Od 2014 roku, wspólnie z żoną, prowadzą Ruch Sprawiedliwości Społecznej.